Czemu wracam? Czemu wracam na tę ulicę, co mnie tutaj ciągnie? Babci Anny wino porzeczkowe dawno już zwietrzało i mało dziś klarowne. Zegarmistrz Tym- Tymoteusz przeniósł się o dwie ulice dalej, bo bzy, gdy szalały, przeszkadzały mu w naprawie zegarków. Nawet ciocia Wiesia, która mogłaby być patronką ulicy Ogrodowej, w świat ruszyła, gdyż przyśnił się jej mężczyzna w czapce kolejowej. Czemu więc wracam na tę ulicę, co mnie tutaj ciągnie, może ten pokój z balkonem i zielonym oknem? Może skusiły mnie dziś wszystkie kwiaty ulicy Ogrodowej, które na balkon przychodziły na wiosenną spowiedź.